No cześć. Dawno mnie tu nie było, co nie? Jak dobrze wiecie, tu miałem pięknego spawna i niestety, ale po wczorajszej klepie, jak widzicie, <laughs> nic z niego nie zostało. Ale tak w ogóle to dawno mnie nie było i widzowie, nie wiem, co w ogóle się działo na tym Rebornie. Tutaj nic nie było wybudowane nowego. Ostatni raz jak tu byłem, no to kościół był wybudowany i teraz jest do remontu. Tego nie było na pewno. Tych serduszek też nie było. Ja zawsze jak jestem na tym serwerze, chcę, żeby było ładnie, żeby ktoś zawsze mógł sobie przejść się, zobaczyć piękne rzeczy i tak się skończyło, że tak dużo rzeczy wybudowali, że tak, tu jakiś hazard, tak samo tam, tu nawet była panda, ale też już jej nie ma. Z takich rzeczy, co też nie pamiętam, żeby były, to chyba jest ten domek, no i ten cały książę, rycerz, nie wiem, czy to jest nawiązanie do pierwszego sezonu Reborna, gdzie to hozot wybudował, no ale wracając do Hozota właśnie, czy zauważyliście, że on nic nie buduje? Mieszka w dziurze, jak już coś buduje, to jakiegoś trapa, żeby kogoś zabić. Jakby z chłopaków to Kapilot już lepiej buduje niż hozot, bo wybudował sobie figurki, miał swoją bazę, Dravius wybudował kompostownik, a hozot? No hozot nic, hozot mieszka w dziurze. Więc mówię do was teraz tak, chciałbym, żeby tu powstały rzeczy z wami, dokładnie z wami, bo Reborn to jesteście wy, widzowie, gdzie możemy razem pograć, przenieść się na lifestyle'a, razem coś tam pokminić, dlatego daję wam propozycję. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć na Rebornie, a ja spełnię to. Poświęcę się, wybuduję, nawet nazwę to waszym nickiem, jak się spodoba mi wasz projekt. Dlatego wiecie, nie chcę, żeby to było tak brzydko, no jakby, no spójrzcie na to. Widzicie tę dziurę, jak to wygląda? Niech to będzie ładnie, niech będzie harmonia, spokój i będzie pięknie. Oczywiście Hozota i tak naklepie, przez to, że zniszczył mi kościółek, no ale to swoją drogą. Próbujmy zrobić coś, dlatego piszcie w komentarzach, co, gdzie, jak, kiedy, co byście chcieli zobaczyć. Może spotkamy się razem na lifestyle'u lub na jakimś live'ie, no i pobudujemy razem co nieco. Dobra, ale ogólnie plan jest taki, zanim wam powiem, dlaczego nie było żadnych filmów, co się ze mną działo i tak dalej. Powiedzcie mi, drodzy widzowie, albo drogi widzu, który to oglądasz, co z tym spawnem robimy? Bo jakby na poprzednim sezonie naprawiłem całego spawna dwa razy. Jak nam zgrifowali serwer i było wszędzie lawakasty, to to naprawiłem, gdzie dużo czasu mi to zajęło. Tu tak samo miało być pięknie, miało być ładnie, a co wyszło? No, wyszło to. Także podstawowe pytanie, naprawiamy tego spawna, czy idziemy w jakieś inne miejsce? Może coś jeszcze ogarniemy innego? Oczywiście mam już taki jeden plan, gdyż, no jak dobrze wiecie, hozot i Rudy cały czas bawią się tam w jakieś związki, jakieś śluby, jakieś takie te. Cały czas tam między sobą fiku, miku, fiku ten. No i ogólnie to już jest wkurzające, jakby hozot chce być najpotężniejszym graczem na tym serwerze, a nie potrafi rozwalić 1 na 4, więc nieźle. <laughs> W sumie, jak to sobie pomyślałem, no to przydałoby się zrobić taką jedną farmę, taką jedną faremkę, która byłaby dowalona pod ten całą sytuację. Istnieje sposób, aby zrobić sobie farmę expa i mace'ów jednocześnie, gdzie coś czuję, że hozot ma zbyt małe IQ, aby to ogarnąć, także byłoby spoczko. Nie wiem, jak to tam wyjdzie dokładnie, ale tak. Tu mamy całego spawna. Już wam pokażę, co tu kiedyś miałem zrobione. Tu był kościółek, miał być piękny, jakieś mostki porobione. Ogólnie było zajebiście do momentu, aż hozot tu wbił i wszystko rozwalił. No i co wam tu jeszcze pokażę. Jak pójdziemy sobie troszeczkę dalej, to tu mamy taki fajny paw zrobiony. Cały plan tego było, to nie jest pod te serduszka, które tu są wystrojone, ale tu miała być stacja metra, że wiecie, wbijemy sobie do dołu łódkami na tym zbitym lodzie, polecimy sobie do Kapilota, do Draviusa. Jak się to skończyło? No, skończyło się tak, że nic się nie skończyło. Jak dobrze wiecie, długo mnie tu nie było. Cały spawn, który wybudowałem, poszedł daleko. No już nie ma tu praktycznie nic. To jest, jak jesteśmy na tym spawnie, z którego już nic nie będzie, chyba że zadecydujecie w komentarzach i zostawicie tam 3 koła lajków, to może odbuduję go, ale zanim to pokażę wam miejsce, gdzie znalazłem takie fajne, wiecie, ten zajebiste jest, gdzie mógłbym zrobić kolejną wioskę. Zrobimy teraz coś takiego, pokażę wam miejsce, którego jeszcze nikt nie widział. No i jesteśmy w tym miejscu. Także patrzcie to. Mamy taką wysepkę, gdzie niedaleko jest wioska, bo aż jest tutaj. I może pamiętacie z pierwszego sezonu Reborna, gdzie mieliśmy wyspę, na której mieliśmy spawna, gdzie też wybudowałem jeden domek, chciałem, żeby było wszystko ładnie, pięknie. Skończyło się na tym, że kapilot wybuchnął wszystko, przez co musiałem to naprawić, później zgrifowali i znowu musiałem naprawić i nie wiem, jak sądzicie o tym miejscu, ale mi się bardzo podoba. Dużo jest fajnego miejsca, aby tu pobudować coś. Mamy tam dużo plainsów, aby było płasko i tu mamy wysepkę, gdzie mógłbym odbudować swój własny kościółek. I oczywiście pytanie jest teraz do was, widzowie, co robimy z Hozotem? Bo póki co chyba dalej ma bana, nie jestem do końca pewien, no ale nawet jakby już nie miał bana, to można by było coś przyszpącić i coś ogarnąć. Może widzieliście to, jak on się bije na mejsy, ale jego mejsy trochę są takie, no, można by polemizować na ten temat, gdyż niby się stara chłopak, ale kurde, to nie jest to. To nie jest to, co powinno być, no. Jakby cały czas próbuje być najpotężniejszym graczem, ale coś mu kurczę nie wychodzi. Dałoby się zrobić wszystko 100 razy lepiej, ale chłop nie myśli. No jakby hozot schizofrenik, boi się kropek i dwukropków, XYZ naszpącił mu w głowie, no i brat nie wie, co się dzieje w życiu. Próbuje być najlepszy, a tylko jest wrzodem na dupce każdego z nas, gdzie tylko dokucza, nic nie robi, no i wiecie jak jest. Czy widzieliście kogokolwiek na serwerze, który buduje coś ciekawego? Kapilot zbudował swoje maskotki, czy tam te figurki. Dravius wybudował swój kompostownik, jako świnia przystała, powinien mieć swoje bagno, także zrobił sobie kompostownik, no i mu się żyje dobrze. A hozot? Hozot nic nie zrobił na tym serwerze, mieszka w dziurze, tylko dokucza, więc jakby jest jak jest, no trzeba jakoś zabrać jakiegoś trapika, wiecie o co chodzi, coś takiego, żeby już ego mu się troszkę zbujało i żeby wiedział, że jest już po nim. A wracając do tego, dlaczego mnie tak długo nie było na Rebornie? Może wiecie, może nie wiecie, filmów na kanale było mało, ale to jest kwestia tego, że miałem tak zwaną maturę, gdzie trzeba niestety nią zdać. Chociaż chciałem ją zdać, no to zdałem, było fajnie. Przez wakacje pracowałem, bo jestem już stary na zwykłe wakacje i teraz aktualnie jestem na studiach, przez co no filmy są rzadko, aczkolwiek teraz chcę wrócić na kanał, porobić jakieś nowe szponty na Rebornie, takie wiecie, coś tam z Hozotem, coś z Kapilotem, pożyjemy, zobaczymy jak to będzie. Więc ja tu zacznę już równać teren, zacznę coś tam kminić, jak Hozota przyszpądzić, ale oczywiście, drodzy widzowie, jak coś wiecie, czego ja nie wiem, co się działo na tym Rebornie, jakie są słabości Hozota, oprócz tego, że jest słaby w Mace PvP, dawajcie znać. Dawajcie znać od razu, pokminimy, porobimy i skończymy jego akt desperacji, że jest najpotężniejszym graczem na serwerze, bo najpotężniejszym graczem na serwerze jestem ja, ta słodka, aksolotlowa buźka. Dobrze wiecie, jak było na poprzednim sezonie. Miałem tyle baz, że nikt o nich nie wiedział. I to będzie tak samo. Więc hozot, kapilot, szykujcie się. Przez to, co zrobiliście z moim kościołem, macie przewalone. No ale dobra, to wracamy do walenia sobie kloców. Ja to sobie wyrównam wszystko i w następnym filmie zobaczycie, co już będzie dalej na tym całym naszym pięknym Reborn SMP. Także trzymajcie się cieplutko i pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, że jak chcecie mieć więcej tego axolotla na Rebornie, to wiecie, subik, łapka musi być, bo to jest piękne, tylko 30% nie subuje, więc wiecie, nie bądźcie tymi 30%, bądźcie 50, 70 albo 100% niech subuje. Także widzimy się już niebawem na następnym filmie z Reborna albo na jakimś live'ie. Coś poszpącimy razem. Także trzymajcie się, hozot. Pamiętaj moje słowa, masz przewalone.